Cześć, mam na imię Julia i witam Was na kanale Książkomaniaczka. Przychodzę dzisiaj do Was z podsumowaniem czytelniczym lutego. Luty miał być dla mnie miesiącem zwolnienia, troszeczkę odpoczynku od książek, bo wiedziałam, że ten czas muszę poświęcić na naukę, na sesję, na egzaminy, które będę musiała zdawać. Natomiast te plany się nie powiodły, nie udało mi się zwolnić mojego tempa czytania i w tym miesiącu udało mi się przeczytać aż 16 książek, które, dodajmy, były bardzo, ale to bardzo dobre jakościowo. Niektóre dosłownie wycisnęły ze mnie łzy, więc naprawdę ten miesiąc był bardzo, ale to bardzo mocny. Jeśli chodzi o gatunki, to wydaje mi się, że znowu nie przesadziłam z jednym gatunkiem. Znowu wydaje mi się, że czytałam różnorodnie, choć czytałam troszeczkę mniej gatunków niż ostatnio, bo przeczytałam 4 fantastyki, 1 kryminał, 3 książki z literatury pięknej, 1 klasyk, 3 młodzieżówki, jedną książkę z literatury podróżniczej, jedną biografię, jeden reportaż, a także jedną książkę popularno-naukową. I zacznę od biografii Rzeczy, których nie wyrzuciłem, świętej pamięci Marcina Wichy, pisarza, który w ostatnim czasie zmarł. Ten początek tej pozycji był bardzo, ale to bardzo mocny, tak samo końcówka. Natomiast środek troszeczkę mi się rozlazł i ten przekaz, który autor próbował zawrzeć na początku i na końcu, który był bardzo, ale to bardzo mocny, sprawił, że przez ten środek, no tak to się wszystko właśnie rozlało i nie czułam już tego mocnego przekazu, który był, bo w tym środku miał generalnie oczywiście, bo autor tutaj wspomina jakby swoją zmarłą matkę i to trochę jak przeżywał żałobę po niej, jak opróżniał jej mieszkanie z książek, ze wszystkich rzeczy, które się z nią kojarzyły. I jak próbował się tych rzeczy oczywiście pozbyć potem. Natomiast no, to też jest okazją do powspominania czasów, w jakich on jakby dorastał, jakie było też jego dzieciństwo w tym domu i ogólnie wspomnień o rodzicach i o tym, jakie oni czasy przeżyli. I to tam sięga od lat II wojny światowej aż do chyba lat 90.
No i to jest fajne, ale to właśnie wybiło strasznie mocno przekaz tej książki, że po ludziach tak naprawdę zostają rzeczy, zostają wspomnienia i no to jest jedyne, co po nas gdzieś tam pozostanie. I to uświadomiłam sobie jakby dopiero po przeczytaniu tej książki, ale dopiero za jakiś czas od jej przeczytania, a nie w momencie lektury. No bo ten właśnie cały środek sprawił, że tak to, co autor chciał przekazać, moim zdaniem się trochę rozmyło i to była dobra książka, żebyście mnie nie zrozumieli, po prostu ja liczyłam, że trochę bardziej mnie dosięgnie, bardziej mną gdzieś wstrząśnie i to jednocześnie była najsłabsza książka tego miesiąca, także możecie już sobie wyobrazić, jaki jest poziom. Wyspa Pajęczych Lilii, Likotomi. Historia dziewczyny, która zostaje wyrzucona na porośniętą czerwonymi liliami wyspę i okazuje się, że tak jakby zna jeden z języków, którymi posługują się tutejsze wyspiarki i próbuje odkryć swoją przeszłość, skąd tak naprawdę pochodzi, bo kiedy zostaje wyrzucona na tę wyspę, jest nieprzytomna, a kiedy się też budzi, okazuje się, że nie pamięta coś, kim była wcześniej. I przy pomocy Jony, wyspiarki, która ją przygarnęła, próbuje właśnie tą swoją przeszłość odkryć. Bardzo taka subtelna książka, może nie jakoś ruszająca mnie emocjonalnie, natomiast ja czułam tutaj ten problem takiego poczucia, czy ja tutaj przynależę, czy ja tutaj pasuję, czy to jest moje miejsce, czy ja tutaj na pewno powinnam być. Autorka porusza tutaj naprawdę problemy samotności w tłumie, no i problem taki też przynależności jednak do danej grupy i chęci tej przynależności, mimo że jakby nasza główna bohaterka ma poczucie, że ona nie wie, czy tak do końca tutaj naprawdę pasuje. Świetna książka, bardzo mi się podobała i chciałabym więcej takich książek z tej serii z żurawiem. Tutaj króciutko trzeci tom Klanu Smoka Aliny Duchnowskiej, czyli Bestia. Tak jak już Wam mówiłam w styczniu, ten drugi tom Iluzja był taką częścią przejściową, natomiast tu mamy już pełno akcji, jest ta książka bardzo dynamiczna.
ale jednocześnie bardzo mocno brutalna. I mnie trochę się łamało serduszko czytając ją, bo to jak tutaj bohaterzy, z którymi już związaliśmy się trochę przez dwa poprzednie tomy, zostają pokrzywdzeni, jak wiele cierpienia jest im zadawane, no naprawdę mnie bardzo, ale to mocno bolało. I nie mogę się doczekać już na czwarty tom z tej serii z 5, bo wiem, że autorka pracuje już nad jego redakcją, korektą i że ma wyjść jeszcze w tym roku, a póki co jestem na bieżąco z serią. Kornik Leili Martinez, powieść grozy o babce, wnuczce, no i jeszcze jakby matce tej wnuczki, które są uwięzione w tytułowym domu, które no właśnie się nazywa Kornik jakby. I no ciąży na nich jakby taka klątwa, że nie mogą tego domu opuścić. I przez całą tę króciusieńką książkę poznajemy losy tych trzech kobiet. Ona była naprawdę przerażająca, wstrząsająca. Ja mało czytam powieści grozy, ale ta naprawdę mnie przeraziła i sprawiła, że dosłownie nie mogłam spać w nocy, bo te kobiety nie dość, że są tutaj uwięzione, to jeszcze mają swoje mroczne sekrety, tajemnice, no, które jakby wychodzą na jaw w trakcie czytania tej powieści, a do tego jakby ta narracja prowadzona jest z dwóch perspektyw, właśnie babki i wnuczki. I autorka tak to miesza, że momentami nie możemy się zorientować, która z tych kobiet tę narrację prowadzi. Także też rewelacyjna książka. Już nie ma tamtej mnie. Amber Smith, bardzo ciężka pozycja o Eden, która kiedy miała 14 lat została zgwałcona przez przyjaciela, najlepszego przyjaciela jej brata, ale no nie może o tym jakby nikomu powiedzieć, bo wie, że nikt by jej nie uwierzył, a też no mama, jak ją zastaje tuż po tym gwałcie rano, to uważa, że po prostu córka nie dopilnowała, że będzie mieć menstruację i dlatego cała jej pościel i wszystko jest we krwi.
I przez całą tę część próbujemy, bo to jest dylogia, próbujemy sobie poradzić z traumą Eden, z tym, co się z nią stało i tak naprawdę jak ona sobie z tym radzi. Niektóre te sceny są naprawdę okropne, brzydkie, odstręczające. Czytało się tę książkę bardzo ciężko, bardzo trudno, była to bardzo, tak jak mówię, ciężka psychicznie przede wszystkim literatura, natomiast ja tę książkę bardzo doceniam i naprawdę no, porusza też ważny temat, prawda, jakim jest gwałt, więc myślę, że nie wiem, czy dla osób, które to przeżyły, bo czy jest to jakby odpowiednia książka, ale myślę, że no, autorka próbowała pokazać nie tylko społeczeństwu, ale i osobom, które czegoś takiego doświadczyły, nie jesteście same. Słyszę was, jestem. I to jest jakby jej taka odpowiedź na ten problem. Więc tak, ja tę książkę bardzo doceniam, natomiast <laughs> strasznie ciężko mi było ją czytać, ale jest to tak jakby jeden z moich ulubieńców tego miesiąca. Cztery żywioły magii Anety Jadowskiej, Marty Kisiel, Magdaleny Kubasiewicz i Mileny Wójtowicz. Zbiór opowiadań. Przy trzech pierwszych super się bawiłam, po prostu rewelacyjnie, świetnie, to była doskonała rozrywka i no jakby super. Ale to, co się stało ze mną przy czytaniu Wnuczki Morza Anety Jadowskiej, ja to sobie wzięłam, żeby troszeczkę odreagować, już nie ma tamtej mnie, bo wiedziałam, że zwykle te zbiory opowiadań są takie właśnie lekkie, przyjemne i trochę mnie zrelaksują, wyluzują, ale kompletnie nie spodziewałam się, co dostanę w czwartym opowiadaniu. A uderzył we mnie taki ładunek emocjonalny tęsknoty, bólu, poczucia straconych szans, może też takiej nawet żałoby. To opowiadanie pani Anety sprawiło, że ja dosłownie miałam w oczach łzy. Chciało mi się płakać i nigdy czegoś takiego nie miałam przy jej twórczości, przy jej pozycjach, <clears throat> więc to opowiadanie o Omarze naprawdę trafiło do mojego serduszka i zostanie ze mną na bardzo, ale to bardzo długo. Bo reszta, tak jak mówiłam, jest świetną rozrywką, ale opowiadanie pani Anety rozwaliło cały system tutaj.
Już zawsze będę sobą, Amber Smith, drugi tom, Już nie ma tamtej mnie. Przeczytałam tę dylogię od razu. <clears throat> I tak, muszę przyznać, że jest to najbardziej odrealniony drugi tom jakiejkolwiek serii, który czytałam. I jest to oczywiście jednocześnie zakończenie historii Eden i Josha, czyli też chłopaka, który się pojawia w pierwszej części. I jest to takie bardziej już tutaj love story. Autorka próbowała dać Eden szczęśliwe zakończenie i super, naprawdę, ale dla mnie się to wszystko dzieje trochę za szybko. 90-95% tej książki to jest sam romans. Ja w ogóle tutaj nie czułam jakby młodzieżówki i problemów, które autorka próbowała przekazać, typu właśnie ataki paniki, problemy z byciem w otoczeniu ludzi, jakieś takie problemy z akceptacją, stany lękowe, depresja, no branie leków i tak dalej. To wszystko gdzieś się rozmyło pod tym romansem. I no, to było przyjemne, miłe, ale kompletnie po ciężkiej atmosferze pierwszego tomu nie spodziewałam się, że to będzie taka lekka atmosfera, taki lekki nastrój, więc to mnie lekko zdziwiło. Natomiast też tutaj w przedmowie do tego tomu autorka, jeśli dobrze zrozumiałam, no ta historia Eden jest oparta na jej własnych doświadczeniach, więc dzięki temu ja jeszcze bardziej doceniam ten pierwszy tom, bo wierzę, że niełatwo jej było opowiedzieć o tym, czego też doświadczyła osobiście, ale ja naprawdę lubię tę książkę. Ale w porównaniu z tym, jaki był pierwszy tom, to to jest dziwne, że mamy nagle taki prawie że wręcz wesoły i jak dla mnie radosny nastrój. Lepsi od Pana Boga, reportaże z Polski Ludowej Janusza Rolickiego, wybitnego naszego polskiego reportażysty, który opowiedział, no, jak wyglądała praca w Polsce Ludowej, jak wyglądały niektóre zawody, życie codzienne, jak czasami oszukiwano też ludzi, zwłaszcza tych biedniejszych wieśniaków pracujących na roli, bo autor bardzo często wcielał się w różne tego typu zawody w PRL-u i po prostu jeździł jako naoczny świadek, potem spisywał z tego reportaż. I to jest właśnie taki zbiór reportaży oczywiście, jak widać po tytule. Bardzo mi się, ale też bardzo podobało. Jeden z lepszych reportaży, jaki czytałam, i na pewno będę chciała jeszcze, jeśli coś znajdę, tego autora przeczytać.
bo niektóre reportaże mocno mną wstrząsnęły i też pokazały, jaki był PRL, że to była generalnie fuszerka i no, ludzie po prostu patrzyli na to, żeby zarobić, a nie żeby zrobić coś porządnie, żeby zostawić jeszcze komuś coś do roboty i ktoś tak wspomagał, że na przykład, no nie wiem, budujemy coś, ale za chwilę coś tam trzeba będzie poprawić, więc będzie miało jeszcze 5 innych fachowców zatrudnienie. No, po prostu kapitalny reportaż, który bardzo Wam polecam. Czarna owca medycyny, nieopowiedziana historia psychiatrii Jeffrey'a Alana Liebermana. No oczywiście, jak widać też po tytule, historia psychiatrii jako nauki, tego jak ona się rozwinęła, w ogóle skąd się wzięła, jacy byli jej protoplaści, czyli mamy tutaj o Mesmerze, mamy oczywiście o Freudzie i o innych, których oczywiście nazwisk nie zdołam zapamiętać. Niektóre z praktyk, o których tam czytałam, były naprawdę przerażające, jak lobotomia, jak jakieś wstrzykiwanie świnkom bodajże morskim moczu szaleńców, żeby sprawdzić, czy one go zneutralizują. No po prostu chore czasami są tam niektóre te rzeczy. No ale jednocześnie pokazują, jak ta psychiatria się rozwinęła, jakie mamy możliwości w tej chwili. I pokazują też, że to nie jest problem tego, że przynajmniej autor to próbuje tak pokazać na przykładzie dwóch osób i robi to w dosyć taki suchy, reportażowy sposób, w ogóle bez emocji, co jeszcze bardziej chyba umacnia ten przekaz, że ta psychiatria już nie jest takim pariasem medycyny, tylko to my jako ludzie boimy się być osądzani za to, że no właśnie, że chodzimy do psychiatry, do psychologa, że potrzebujemy jakiejś właśnie takiej pomocy psychicznej. A on mówi, że w tej chwili większość jakby różnych schorzeń psychicznych da się wyleczyć, tylko trzeba się odpowiednio z tym zgłosić i się odważyć. Ukryta Królowa, Księga Druga Petera Vibreta. Tu też króciutko, póki co jestem na bieżąco z serią Cykl Zmroku. Ta druga księga drugiego tomu była dużo lepsza niż księga pierwsza. Już teraz wiem, że autor w pierwszej księdze budował bardziej napięcie, a w drugiej właśnie mamy akcję, wraca kilku moich ulubionych bohaterów, z którymi byłam bardzo zżyta i faktycznie czułam teraz tę więź z tymi bohaterami, a nawet na końcu też polały mi się łzy, więc nie mogę się doczekać, co wydarzy się w trzecim i chyba póki co ostatnim tomie. Zwierciadło pęka w odłamku stos Agaty Christie. Historia gwiazdy filmowej Mariny Grek i jej wielbicielki Heather Badcock, które się kiedyś spotkały, ale To ich spotkanie wtedy może zmienić całkiem ich dalszą przyszłość, bo po latach spotykają się po raz drugi na przyjęciu organizowanym przez Marinę w Gossington Hall i małym miasteczkiem St. Mary Mead, w którym oczywiście mieszka panna Marple, wstrząsa seria zgonów powiązanych z Mariną i czy to sama jakby Marina jest jakby celem tajemniczego zabójcy. Kolejny świetny kryminał tej autorki. Ja choć naprawdę próbowałam dużo wykminić, to nie udało mi się ostatecznie rozwiązać przed jakby dowiedzeniem się, kto jest tym ostatecznym sprawcą. Także bardzo Wam polecam, choć myślę, że no, jest to raczej taki standardowy kryminał jak na książki Christie. Nie ma tu żadnych fajerwerków, ale ja tę autorkę bardzo lubię i to jest kolejna książka, która mnie po prostu nie zawiodła. Anna Karenina Lwa Tołstoja. Przeczytałam ten klasyk, nie wiedząc o nim kompletnie nic, kiedy sięgałam jakby po niego. I no nie wiedziałam, że jest to tak naprawdę klasyczny romans, w którym Anna Karenina momentami budziła moje współczucie, momentami obrzydzenie, bo ona się tutaj zakochuje w no, młodym mężczyźnie, a sama jest już oczywiście zamężna. I mamy też drugą perspektywę Kitty i jej amanta, adoratora. Nie będę Wam zdradzać, z kim Kitty ostatecznie skończy, która też właśnie jakby była zakochana w późniejszym kochanku Kareniny. I mamy w ogóle pokazany ten obraz społeczeństwa rosyjskiego, tamtejszej gospodarki, też czasami takich nowoczesnych poglądów politycznych. Lewin, postać, która jest chyba w ogóle alter ego Tołstoja, no po prostu uwielbiam go. I faktycznie jego i w ogóle postać Kitty bardzo lubiłam. Natomiast no, postać, tak jak mówię, kochanka Kareniny, samego Karenina i Anny Kareniny jakoś nie budziły we mnie większych emocji. Nie czułam się z nimi jakoś związana i jakby nie żal mi ich było w ogóle i tego, co ich spotkało. Czytało się to przyjemnie. Jakby audiobook w interpretacji Filipa Kosiora jest rewelacyjny, ale nie wiem, czy mi ten klasyk jakoś super zostanie w głowie pomimo tych 900 stron. Chyba to jest jeszcze nie ten moment, kiedy ja trafiłam na swój ulubiony klasyk, ale zobaczymy, może kiedyś do tego dojdzie. Na pewno chcę czytać Tołstoja więcej, więc chyba przede mną teraz za jakiś czas Wojna i pokój.
Paryż na widelcu, Sekretne życie miasta Stevena Clarka. Na Lubimy Czytać jest to określane jako literatura piękna, natomiast ja uważam to bardziej za reportaż o Paryżu, o Paryżanach, o tym, jak wygląda życie codzienne w Paryżu, na co uważać, czego unikać, gdzie można dobrze zjeść, gdzie można się zabawić i tym podobne. Świetna książka. Wydawało mi się, że ona będzie trochę bardziej zabawna, trochę bardziej podszyta humorem, ale i tak jest dobrze, i tak mi się podobało i tak, chętnie też przeczytam coś z tego autora więcej, choć tak jak mówię, wydawało mi się, że będzie tu dużo więcej po tym tytule, dużo więcej humoru niż rzeczywiście było, a niektóre sytuacje raczej tu opisane były raczej takie żenujące, aniżeli humorystyczne dla mnie. Kiwipedia, czyli Nowa Zelandia przybliżona, Mariusza Łapińskiego i Magdaleny Gumowskiej z kanału podróżniczego Dobrze Pojechane, który prowadzą na YouTubie. Ich najnowsza książka o Nowej Zelandii. Jak zwykle mamy tutaj dużo fauny, dużo flory, ale przede wszystkim jest tu dużo historii samej wyspy, dużo takich właśnie wątków związanych bardziej z historią, nawet z odkrywaniem poszczególnych gatunków, zarówno roślin, jak i zwierząt, niż takich anegdotek, choć oczywiście też zdarzają się jakieś relacje z trudności w podróży, no bo jednak to jest książka opowiadająca o ich podróży przez Nową Zelandię. <coughs> Przepraszam. Też kolejna, która mi się bardzo podobała, która jest obficie oczywiście zilustrowana zdjęciami. W Nowej Zelandii, o czym ja zapomniałam, kręcono też przecież Hobbita, Władcę Pierścieni, opowieści z Narni, jak się okazuje po tej książce. I to wszystko też sprawiło, że nie tylko chciałabym do Nowej Zelandii pojechać, bo naprawdę te książki potrafią tak skusić do tego typu podróży, jak i zapragnęłam sobie w ogóle zrobić rewatch całego Władcy Pierścieni, Hobbita i Narni, bo no teraz jak znam te miejsca, wiem, gdzie je kręcono, to po prostu przyszła mi taka ochota. Ostatnia upadła kraina, Gracie Kim, trzeci tom Klanów Obdarzonych i jednocześnie absolutny mój ulubieniec tego miesiąca. Ten tom to nie dość, że była świetna rozrywka, którą już miałam w dwóch poprzednich tomach, ale to, co się stało tutaj na końcówce, ostatnie 100 stron mnie zmiażdżyło. Dosłownie mnie zmiażdżyło.
Ja od właśnie tej gdzieś 276, 280 strony spontanicznie, dosłownie, po tym, co się tu stało, zaczęłam płakać jak bóbr, wręcz wyć. Nie mogłam się kompletnie uspokoić. I tak naprawdę z tym płaczem przeszłam już przez całą tę końcówkę książki. Absolutnie dla mnie epickie, rewelacyjne zakończenie tej serii, bardzo satysfakcjonujące. Momentami słodko-gorzkie, ale dające też trochę uśmiechu, trochę nadziei. Ta książka też nie obyła się bez jakiegoś takiego cynizmu, sarkazmu momentami, mimo oczywistych jakby trudności, jakie bohaterowie tu mają. Ach, absolutnie kocham ten tom, to jest mój ulubiony tom z tej serii i bardzo, ale to bardzo Wam tę serię polecam. Jeśli lubicie mitologię, to akurat mamy mitologię koreańską, takich humorystycznych bohaterów, dobre przygody, trochę sarkazmu, naprawdę świetna, świetna młodzieżówka fantastyczna. I ostatnia książka w tym miesiącu to Ten, który zatopił świat, Shelley Parker Chan. Skończyłam dylogię Świetlistego Cesarza i ten tom był dużo lepszy od pierwszego, którego praktycznie już nie pamiętam. Musiałam sobie wrócić do tego, jak się ten pierwszy tom zakończył, przypomnieć sobie mniej więcej, co w nim było. Tak przelatując książkę przed przeczytaniem tego tomu, bo to jest dylogia, więc zakończyłam też serię i nie ruszyło mnie jakoś to emocjonalnie, natomiast muszę przyznać, że dużo bardziej jest skomplikowana ta część, dużo więcej mamy intryg politycznych, jakichś spisków, sojuszy, strategii, no, które zajmują <laughs> większą część tego grubaśnego tomu. Natomiast mam wrażenie, że momentami wszystko bohaterom przychodzi troszeczkę za łatwo, że w zasadzie ani się obejrzą, coś tam zaplanują i to już im wychodzi. Były oczywiście momenty, gdzie jakby mieli jakieś trudności, ale ja nie wiem, było tych momentów 5, 6 na całą książkę, więc troszeczkę jest to za łatwe, ale jest to generalnie dobra seria. Nie powiem, że mnie właśnie jakoś super wciągnęła. Ja tutaj też momentami odczuwałam taki trochę nastrój i klimat podobny do Republiki Smoka i Płonącego Boga, czyli drugiego i trzeciego tomu Wojny Makowej Rebeki Kuang.
No ale jakby trylogia Wojen Makowych jest dużo, dużo lepsza niż to. Natomiast no spoko, czytało się to dobrze, raczej o tej <laughs> serii długo myśleć nie będę, ale cieszę się, że w końcu ją skończyłam. I to wszystkie książki, które przeczytałam w lutym. Dajcie koniecznie znać, co Wam się udało przeczytać w tym miesiącu, a ja się już z Wami żegnam. Cześć!